Chciałem przeżyć coś inspirującego, twórczego i nowego. Podzielić się swoją pasją związaną ze storytellingiem i grami fabularnymi, czyli wspólnym opowiadaniem historii.
Zależało mi na tym, żeby instytucje kultury były bardziej włączające, zapraszające dla grup samopomocowych.
Miałam poczucie braku wsparcia, pozostawienia osób takich jak ja, opiekunów i opiekunek osób z niepełnosprawnościami w dużej samotności.
Dla mnie rozwijanie pomysłów w inkubatorze dawało mi dużo odwagi. To, że mogłem eksperymentować z wiedzą, że nikt nie będzie tego oceniał, tylko będę dostawał wsparcie i zrozumienie.
Wierzę, że naprawianie świata zaczyna się od siebie i małych kroków. Naprawianie świata to naprawianie w mikroskali.
Traktuję to jako przygodę życia, w której mogę tworzyć coś z innymi. Spontanicznie, organicznie, a jednocześnie poruszając ważne kwestie.
Wierzę w moc spotkania. Kiedy ludzie spotykają się ze sobą, to pojawiają się rzeczy magiczne. Nagle pojawiają się pomysły, możliwości, które wcześniej mogły się wydawać niemożliwe.
Czuję dumę i satysfakcję z uczestniczek innowacji. Zmieniły realnie swoje życie na lepsze, łatwiejsze, radośniejsze. Zmieniłam się też ja. Mam poczucie zwycięstwa i odwagę do nowych projektów.
Tak naprawdę nie wymyślamy nic nowego. Proponujemy tylko nowe spojrzenie na to, czego potrzebują grupy samopomocowe i jak instytucje kultury mogą je wspierać.
Zdałem sobie sprawę, że wyobraźnia nie posiada wieku. To doświadczenie poszerzyło moją perspektywę.
Wiedziałam, że nie jestem sama, że są ludzie, którzy czują jak ja, chcą zmian jak ja i będą w tym ze mną. Jestem im za to ogromnie wdzięczna, za to wsparcie.